Pani Aleksandra rozstała się przed wyjazdem do Szwecji, spędziła tam wiele lat, rozstała się ze swoim mężem, który pozostał w Polsce. Ten pan był muzykiem jazzowym i pani Aleksandra zabrała ze sobą do Szwecji córkę. Niemniej ta córka przylatywała do Polski, utrzymywała kontakt z ojcem, ponieważ oni się rozeszli, no, można powiedzieć, w elegancki sposób, więc pani Aleksandra nie miała nic przeciwko temu, że córka utrzymuje kontakt z ojcem. Mało tego, nawet pozostawała w pewnego rodzaju relacji z drugą żoną tego muzyka. Pan miał na imię Zbyszek i po jednej z wizyt w kraju córka powiedziała, że niestety stan zdrowia ojca gwałtownie się pogarsza i że no, spodziewa się nie najlepszych wiadomości w najbliższym czasie. Pani Aleksandra to bardzo przeżyła, bo jednak z tym człowiekiem przez lata łączyło ją bardzo mocne uczucie, łączyła ją miłość, której owocem była właśnie jej córka. I wygląda na to, że pan Zbyszek w ostatniej drodze swojego życia chciał pożegnać się z byłą żoną i przekazać jej, że spotkał na swojej drodze do wiecznego domu również ich córeczkę, bo oni wcześniej mieli jeszcze jedno dziecko, które zmarło, i zrobił to w bardzo piękny